29 dzień marca roku 1987. Samolot IŁ 62 Tadeusz Kościuszko podchodzi do lądowania na warszawskim lotnisku Okęcie. Na pokładzie znajduje się ponad 180 osób, w tym załoga i pasażerowie wracający z Nowego Jorku. Dochodzi do tragedii. Oficjalnie przyczyną katastrofy było uszkodzenie silników i awaria układu hydraulicznego. Jednak w aktach śledztwa zachowały się zapisy rozmów pilotów, w których w ostatnich minutach mówią o dziwnym hałasie i nagłym zaniku mocy, których nie potrafią wytłumaczyć. Samolot spada do Lasu Kabackiego, zaledwie kilka kilometrów od lotniska. Wszystkie osoby na pokładzie giną. To największa katastrofa lotnicza w historii Polski. Do dziś miejsce katastrofy upamiętnia pomnik, ale wokół sprawy narosło wiele pytań. Niektórzy eksperci sugerowali, że przyczyną mogła być wada konstrukcyjna silników produkcji radzieckiej, o której oficjalnie nie mówiono. Inni wskazują na niedostateczne przeszkolenie techników czy zaniedbania w obsłudze maszyny. To były polskie historie o tragediach, które wciąż budzą więcej pytań, niż dają odpowiedzi.